Всім привіт! Сьогодні на польські слова, а польські закони. Мене дуже дивують деякі блогери, які заявляють, що легальне перебування продовжили тільки людям, які приїхали після 24-го. Отож, коротко і ясно показую. Тут ви бачите Денік-Устав. Я шукаю нову уставу, яку опублікували не так давно. Тут я вже її відкрила і шукаю інформацію, яка нам потрібна. І є артикул 12, пункт 4-й. Dzięki my widzimy, że w artykule 42 w ustawie 3a, 5a i tak dalej wyrazy 24 sierpnia 2023 roku zastępuje się wyrazami 4 marca 2024 roku. I szukamy tę zwisną ustawę. I jest, mnie najbardziej interesowało, czy będą przedłużone wizy i bez wiz. I my mamy czarno po białym napisane, że jeżeli ostatni dzień dopuszczalnego okresu pobytu obywatela Ukrainy na terytorium RP na podstawie wizy albo w ramach ruchu bezwizowego, przypada w okresie od dnia 24 lutego, to jego pobyt na tym terytorium uznaje się za legalny do dnia 24 sierpnia. Ale my pamiętajmy, że w nowej ustawie, która była opublikowana 12 czerwca, jest punkt, w którym zaznaczono, wyraz 24 sierpnia my mamy zamienić na 4 березня 24 roku. Wszystkim dziękuję za uwagę.